Witajcie moi drodzy, serdecznie Was witam. Dzisiaj mam długi nos, taki nos cwaniacki, taki nos, który wynosi się ponad wszystko i ponad wszystkich. Dobrze, że to jest tylko maska, kochani, ale możecie mnie odbierać właśnie w taki sposób. No ale to już jest inna sprawa. Dziękuję Wam, że jesteście, że zaglądacie na kanał. Chciałbym dzisiaj <clears throat> troszeczkę zadać pytań, może takie niewygodne pytania, w trosce o Was, w trosce o prawdę, w trosce o zbawienie. I nie chciałbym, aby te pytania zabrzmiały jak sąd, nie chciałbym, aby te pytania zabrzmiały jak jakaś sonda, która ma Was skazać na jakieś potępienie. Natomiast naprawdę to robię w trosce od Was i można to nazwać, że z miłości do Was, bo sam siebie wystawiam. I wiecie, nie zależy mi, żebyście dobrze o mnie mówili, nie zależy mi na tym, żebyście mi tam łapki dawali, jakieś subskrypcje kanału sobie robili. Zależy mi na tym, żebyście, kochani, byli połączeni z Chrystusem Jezusem. Zależy mi na tym, abyście uwierzyli w to, że Jezus Chrystus jest drogą, że Jezus Chrystus jest prawdą, że Jezus Chrystus jest życiem, że poznanie Chrystusa Jezusa zmartwychwstałego jest życiem wiecznym. Zależy mi na tym, abyście doświadczyli nowonarodzenia, takiego narodzenia z Boga i abyście mieli już tą żywą i taką relację z Ojcem w imieniu Jezusa Chrystusa. Zależy mi na tym, abyście przyjęli Ducha Świętego, Ducha Jezusa Chrystusa, aby was wypełnił, abyście stali się osobami zbawionymi, które mają pewność zbawienia. Taki jest mój motyw i jeżeli ktoś chce, może to nazywać miłością w stosunku do was, a są osoby, które będą mnie nazywać pysznym, zarozumiałym, wtrącającym się w cudze życie. Będą krytykować mnie za te pytania, które zadam. Będą mówić, że jestem sędzią, że potępiam, że oskarżam, że nie pozwalam im żyć wedle swojej woli. No trudno, kochani, ale mam takie chcenie i pragnienie, aby po prostu Ciebie, drogi słuchaczu, zapytać o to, czy jesteś osobą wierzącą, czy jesteś chrześcijaninem.
Robię to w dzień, w którym większość Polaków, większość tak zwanych chrześcijan obchodzi tak zwane Boże Narodzenie. Więc czy to dogodny czas, czy niedogodny? Myślę, że to dobry jest czas, aby odpowiedzieć sobie na pytania, czy jestem chrześcijaninem, tak? Czy drogi słuchaczu, droga słuchaczko, jesteś chrześcijaninem? Czy przeżyłeś spotkanie z Bogiem, z żywym Bogiem? Czy jesteś osobą, która usłyszała, że się w grzechu urodziła, że jest grzesznikiem, że potrzebuje zbawienia w Chrystusie Jezusie? I czy nawróciłaś się, czy pokutowałaś ze swojego stanu, jak również z tych uczynków, grzechów swoich i odwróciłaś się całym swoim sercem, całą swoją osobą w kierunku Chrystusa Jezusa? Czy uwierzyłaś w Niego, że On jest Panem, że On jest Bogiem, że On jest drogą do Ojca, że tylko On jest Zbawicielem? Czy drogi słuchaczu, droga słuchaczko, czy uwierzyłaś? Czy przez wiarę w Chrystusa Jezusa przeżyłaś właśnie nowonarodzenie? Czy doświadczyłaś? Ja nie mówię o wiedzy, ja nie mówię o jakiejś tam, wiecie, teologii, o takiej tylko świadomości, że takie tego typu doświadczenia są możliwe do przeżycia. Natomiast ja się pytam o rzeczywiste doświadczenia, nowe narodzenia w Chrystusie Jezusie. Czy urodziłaś się na nowo w Chrystusie Jezusie, w Zbawicielu? Czy Go spotkałaś? Czy Go spotkałeś? Czy powierzyłeś, drogi człowieku, swoje życie jedynemu Panu, Bogu żywemu, objawionemu w Chrystusie Jezusie? Czy powierzyłeś? Czy powierzyłeś samego siebie? Tak całkowicie? Czy twoje serce jest przepełnione wiarą i pragnieniem poznania Jego? Czy twoje serce doświadczyło napełnienia Duchem Jezusa Chrystusa? Czy twoje wnętrze i twoje serce doświadczyło wypełnienia Duchem Świętym? Czy doświadczyłaś w praktyce spotkania ze zmartwychwzbudzonym Chrystusem Jezusem? A w ogóle czy słyszałaś Ewangelię, pełną Ewangelię? Czy w ogóle wiesz, kim jest Chrystus Jezus, co robił tu na ziemi, jaki był cel Jego misji tu na ziemi? Czy wiesz, że On swojego życia nie zakończył w grobie, zmartwychwstał, On żyje? Dlatego się pytam, czy przyjęłaś zmartwychwzbudzonego Chrystusa Jezusa do swojego wnętrza? Czy zostałaś Nim napełniona? Czy masz Jego ducha? Bo jeżeli nie, nie należysz do Niego. Ty możesz mówić, że jesteś osobą wierzącą. Ty możesz obchodzić jakieś święta. Ty nawet mówić możesz jakieś piękne treści o miłości na przykład.
Ale czy jesteś zrodzona z Boga? Czy Jezus Chrystus jest Twoim Panem? Czy powierzyłaś Mu swoją osobę całkowicie, bezwarunkowo? Kochani, jest dzisiaj taki czas, którego osobiście nie lubię. Nie lubię czasu świąt ze względu na to, że ludzie mają maski. To jest taki czas, kiedy ludzie ubierają takie maski. Jedni mają takie, inni mają inne. Tak czy inaczej, ludzie noszą maski. <clears throat> Swój grzech zakrywają maskami, swoją bezbożność zakrywają maskami, swoją nieznajomość Pisma Świętego zakrywają maskami. Brak poznania Chrystusa Jezusa zakrywają maskami. Brak Chrystusa Jezusa w swoim wnętrzu zakrywają maskami. Kochani, te maski mogą być różne. Teraz jest taki okres tak zwanych świąt, więc ludzie sobie lampki zapalają, bombki, choinki, wiecie, nie wiem, zimne ognie, prezenciki. To jest taka maska, która maskuje grzech, który ta maska powoduje, że ludzie mają taką namiastkę jakiejś takiej radości, o ile to jest w ogóle radość. Namiastkę jakiegoś takiego odpocznienia. To odpocznienie to jest z reguły nie odpocznienie w Bogu, tylko to jest odpocznienie od pracy zarobkowej. I to są właśnie te maski, kochani. To jest ta podróba, w której żyjecie prawdopodobnie. Czy masz relację z żywym Bogiem? Czy masz relację z Chrystusem? Czy znasz Pismo Święte? Czy masz informacje o tym, kim jest Chrystus Jezus? Czy masz relację żywą z Nim? Czy słyszysz Jego głos? Czy Jego poznajesz? Czy poznajesz Jego wolę? Czy jesteś osobą, która powierzyła się Chrystusowi i słysząc Jego głos, poddaje się pod Jego prowadzenie? Czy jesteś taką osobą? Czy twoje życie jest oczyszczone z pogaństwa? Czy twoje życie oczyszczone jest z tych brudów, z tego świata? Twoje życie, ja nie mówię o zewnętrznym życiu, choć też, ale mówię tu o sercu, bo to, co w sercu, to później na ustach i w życiu.
W tym zewnętrznym życiu. Więc Bóg interesuje się sercem. Sercem człowieka. Bo sprawiedliwy z wiary żyć będzie. Sprawiedliwy. Sprawiedliwy to ten, kto jest nowym stworzeniem w Chrystusie. Sprawiedliwy to ten, kto doświadczył nowonarodzenia, doświadczył spotkania z żywym, zmartwychwzbudzonym Chrystusem Jezusem. Sprawiedliwy to ten, kto żyje, kto trwa w Chrystusie Jezusie. Czy jesteś taką osobą? Czy jesteś osobą, która Go słyszy? Czy jesteś osobą, która ma poznanie Jezusa Chrystusa, zmartwychwstałego Chrystusa Jezusa? Czy jesteś taką osobą? Wiara to jest ufność. Żeby być prowadzonym przez dobrego pasterza, to trzeba go słyszeć. Trzeba mieć relację z nim. Ktoś, kto przeżył nowonarodzenie, już nie jest grzesznikiem. Rozpoczyna życie w tym, który jest sprawiedliwy, w Chrystusie Jezusie i przyjmuje, żyje w Jego tożsamości. Czy jesteś taką osobą? Czy po prostu masz maskę założoną świadomie bądź nieświadomie? Tak naprawdę każdy grzesznik ma maskę. Rano człowiek wstaje i odgrywa swoją rolę, a z reguły wiele ról tutaj na ziemi. Jedni są nauczycielami, inni górnikami, inni policjantami, inni bezdomnymi, inni dyrektorami, inni uczniami. Jedni pracują, drudzy są śmierdzącymi leniami. Każdy ma swoją rolę. Mało tego, w ciągu dnia można mieć wiele masek w zależności od sytuacji, w której się znajdujemy. Kochani, to jest brak fundamentu w życiu. To jest brak Chrystusa Jezusa w życiu. Bo albo chrześcijanin żyje w swoim Panu, bo albo człowiek wierzący powierzył mu całego siebie, całe swoje serce, swoje wnętrze i pozwala, aby to Ojciec w Chrystusie Jezusie ukształtował, przemienił, zmienił i przez ten dar, którym jest Chrystus Jezus, ten dar, który jest od wewnątrz przyoblekany, daną osobę prowadził, albo to jest po prostu farsa, albo to jest właśnie taka maska, nawet chrześcijańska. Chrześcijańska maska, religijna maska, modlitwy, które są maską <laughs> społeczności z tak zwanymi wierzącymi, które wynikają z systemu religijnego. To też maska, kochani. Tak można się przed ludźmi, przed samym sobą, a nawet można myśląc, że się nawet przed samym Bogiem człowiek chowa, kiedy taką maskę sobie założy. Ale nie tędy droga, moi drodzy. Nie tędy droga i <clears throat> Bóg chce człowieka błogosławić. Bóg chce mówić do człowieka i prowadzić go w swoim głosie, bo przecież jest dobrym pasterzem. Bo przecież chrześcijanin to ktoś, kto został z Boga zrodzony, wypełniony Duchem Jezusa Chrystusa. Chrześcijanin to ktoś, kto porusza się w Jego głosie. To ktoś, którego jedynym pragnieniem jest wypełnić wolę Ojca w Chrystusie Jezusie tu na ziemi. Chrześcijanin to ktoś, kto żyje wedle ducha życia, poddaje się prawu życia, nie tego życia ziemskiego, nie tego życia grzesznika, tego zepsutego, zwierzęcego życia, ale wedle tego życia, które przyjął z nieba, przyjął Chrystusa Jezusa, nowy rodzaj życia, Bożą naturę. To jest to życie z nieba, które wstąpiło do człowieka wierzącego. Chrześcijanin to ktoś, kto odkrywa tego ducha życia, żyje w tym duchu życia, poddaje się temu duchowi życia, temu życiu samego Boga w człowieku. Kochani, wzywam was do tego po prostu, abyście zdjęli te maski, abyście te maski wyrzucili precz. Po co wam te maski? Po co wam te maski? To jest hipokryzja, dwulicowość. Po co wam te maski? Maski, które zwiemy świętami, systemem religijnym, samopoprawą, ludzką miłością, ludzką mądrością, ludzką wiedzą, ludzkimi takimi rolami tu na ziemi. Kochani, po co nam te maski? Powiedzcie mi, po co? Czy wiecie, że większość chorób, które ludzie noszą w sobie, to są choroby tak zwane psychosomatyczne? To są choroby, które wynikają z masek. To są choroby, które wynikają z niespójności osoby, osobowości. To są choroby, to są zniewolenia, wpływy demoniczne, to są choroby psychiczne i fizyczne, które człowiek wewnątrz doświadcza, bądź widać już te choroby na zewnątrz.
Większość tego typu chorób, schorzeń to są schorzenia psychosomatyczne. Człowiek bez Chrystusa nie jest osobą zintegrowaną. Człowiek bez Chrystusa Jezusa nie ma lekarstwa w sobie. Bo Słowo Boże, żywe Słowo Boże, którym jest Chrystus Jezus w zmartwychwstaniu, jest tym Słowem Bożym. Słowo Boże żyje, Słowo Boże jest lekarstwem, Słowo Boże darzy życiem, Słowo Boże wnosi Bożą miłość, która uzdrawia. Słowo Boże samo w sobie jest miłością Bożą. Słowo Boże same w sobie jest żywym Bogiem w człowieku. Dla tych, którzy to Słowo przyjęli. To jest zmartwychwstały Chrystus Jezus, kochani. On był i jest taki sam. On się wcale nie zmienił. Więc kiedy Bóg przychodzi do człowieka, integruje osobowość, powoduje, że człowiek emocjonalnie, uczuciowo, myślowo, w przekonaniach, w umyśle świadomym i podświadomym, w relacji z Bogiem staje się jedno, staje się zintegrowany i tam, gdzie następuje przepływ Bożego Ducha, tam, gdzie następuje przepływ żywej wody, tam, gdzie jest żywy chleb, którym jest Chrystus Jezus, tam, gdzie jest żywa woda, która darzy życiem, która leczy, która wyzwala, która ożywia, a nawet stwarza i powołuje do bytu to, czego nie ma, to tam cały człowiek wraca do zdrowia, jest pokrzepiony, jest wzmocniony, jest posilony. Tam nie ma maski. Tam nie ma maski. Tam nie ma maski. Kochani, po co nam te maski? Czy chcecie mnie znać w takiej masce? Czy chcecie mnie znać choćby przez YouTube jako człowieka takiego, jakim jestem naprawdę w Bogu? Czy chcecie mnie znać jako człowieka, który do was mówi bezpośrednio, jakby w takiej szczerości, tak jak stoję przed Bogiem, tak stoję przed wami. Bo tej szczerości nauczyłem się u Boga. Kiedyś taki nie byłem. Kiedyś miałem takie maski. W starym życiu nosiłem taką maskę. I z powodu tej maski cierpiałem. Z powodu tej maski moje życie było życiem, no naprawdę nieciekawym. Było życiem, które mi się nie podobało. Ja nie wiedziałem, że mam maskę wtedy. Ja może odczuwałem ciężar tej maski. Ale dzisiaj wiem, że to była właśnie ta maska. Kochani, ja was wzywam w imieniu Pana Jezusa Chrystusa do zrzucenia maski. Te maski wynikają z tego, że człowiek zakrywa grzech, że człowiek zakrywa, może inaczej, wypełnia swoje pragnienia na swój sposób, po swojemu. To są maski, kochani.
Człowiek nosi maski ze względu na to, że jest odcięty od Boga i jego wnętrze nie jest zaspokojone w Bogu, lecz szuka zaspokojenia zupełnie gdzie indziej. Te maski pokazują, że człowiek nie zna Boga. Drogi słuchaczu, proszę Cię, zbadaj się przez Słowo Boże. Zacznij czytać Nowy Testament przynajmniej. Zacznij czytać listy apostolskie, nauczanie do ludzi wierzących. Po prostu pozwól się prowadzić Bogu w tym wszystkim. Niech Duch Święty Cię przekonuje o życiu w Chrystusie Jezusie. I modlę się, naprawdę krzyczę i wołam o to, aby Bóg Ciebie poprowadził, aby Bóg oczy Ci otworzył, abyś zobaczył nie maski, chociaż maskę trzeba zobaczyć, żeby ją zdjąć, prawda? Bo jak ktoś jej nie zobaczy, to ją cały czas może nosić do końca swoich dni tu na ziemi. Natomiast kiedy człowiek doświadczy świadomości grzechu i tego, że z powodu grzechu nosi maskę, to przychodzi upamiętanie, przychodzi pokuta, przychodzi pragnienie zbawienia od tego stanu i człowiek wtedy przez wiarę serca zwraca się do żywego Boga i doświadcza Bożego pokoju, doświadcza spotkania ze zmartwychwstałym Chrystusem Jezusem. Wtedy ta maska odpada, wtedy maska już nie jest potrzebna. Jakby to było, jak ja bym tu stał teraz przed wami i mówił do was w takiej masce? To jest naprawdę takie atrakcyjne? Ja wiem, że w telewizji to wszystko jest, na ulicy to jest, w tym kraju właściwie na każdym kroku są maski, ludzie z maskami i na swój sposób jest to atrakcyjne, ale ja nie chcę żyć w świecie hipokryzji, dwulicowości, ja nie chcę żyć w takim świecie grzechu, grzeszników, w świecie, którego Panem i Bogiem jest diabeł, który morduje, który zabija, który zniewala, który ludzi prowadzi na swoich linkach, ludzi jak niewolników, prowadzi ich oczywiście do śmierci. Do śmierci to znaczy do śmierci fizycznej. Po drodze oczywiście jest zniewolenie chorobami, niemocami. No i śmierci duchowej, bo człowiek, który żyje w grzechu, jest całkowicie odcięty od Boga.
Czy chcielibyście, abym ja tu był i przed wami odgrywał teatrzyk? Od tego są kabarety. Chcecie sobie oglądajcie. Od tego są filmy, Hollywood i tym podobne. Mnie to nie interesuje. Ja stoję tu przed wami jako taki człowiek szczery, choć trochę zmieniony przez Boga. Mam nadzieję, że Bóg dalej będzie mnie zmieniał i coś ze mnie ulepi, pomimo mojej głupoty, moich słabości, moich ograniczeń. Kiedy mu się poddaję, to wierzę, że On swoje dzieło zrobi, dokończy, skoro je rozpoczął. Kochani, tego życzę wam, żebyście dali się zbadać Słowu Bożemu, abyście sięgnęli po prawdziwą Ewangelię o zbawieniu w Chrystusie Jezusie, o Królestwie Bożym, o nowym życiu w Chrystusie Jezusie, już tu i teraz, o nowonarodzeniu, o życiu takim praktycznym, rzeczywistym, wynikającym z relacji z żywym, zmartwychwzbudzonym, żywym Słowem Bożym, które żyje. Abyście doświadczyli poznania Ojca, Boga, który jest w niebie, a jednocześnie w Chrystusie Jezusie w nas. Abyście doświadczyli napełnienia Duchem Świętym, to wtedy zobaczycie, że to, co mówię, jest prawdą. Zobaczycie, że to, co Pismo Święte mówi, jest prawdą. Wtedy otworzą wam się oczy. Życzę wam, abyście zdjęli maski. Porzucili te swoje maski precz. Abyście podjęli bój o wiarę, o takie uświęcone, oczyszczone życie od tego świata. Abyście podjęli bój o czystość swoich myśli, o czystość swoich pragnień, o czystość swoich uczuć, emocji, o czystość swoich motywów, swojej woli w kontekście wypełniania woli Bożej. Życzę wam, abyście trwając w Chrystusie Jezusie doświadczali Jego życia, tego życia w zmartwychwstaniu. Życzę wam, aby to życie zmartwychwstania w was się rozlewało i abyście byli prowadzeni wedle właśnie tego życia, nowego życia, które przyjmiecie w Chrystusie Jezusie. Błogosławię was, kochani, i niech te maski nie mają z nami nic wspólnego. Niech idą precz w imieniu Jezusa Chrystusa. Bądźcie szczęśliwi w Panu, zaspokojeni w Panu, słuchajcie Jego, słuchajcie Jego woli, poznawajcie Jego Poruszajcie się w Jego głosie. Będzie wszystko ok. Będzie wszystko ok. Kiedy będziecie żyli w Panu, Pan was będzie prowadził. Nie tak jak wy chcecie, ale was Pan poprowadzi drogą prostą, bitą, którą sam w was będzie, którą sam w was i przez was będzie manifestował. Tego wam życzę. Jest to wszystko za darmo z łaski, poprzez wiarę w Chrystusa Jezusa. Dziękuję wam za uwagę. Pa, pa.